A.
A pizdy razem golicie?
B.
Babka kurwa, lecimy!
C.
Czekoladowa lokomotywa, gitara siema.
D.
Dobry sztyńcu.
E.
Maniorka, lubisz może kukurydzę?
No lubię, a co?
Bo jest kolba do jebania.
Ty, i co się stało?
Nie wiem, kurwa, chyba owoców nie lubi.
F.
Frajer mi dalej dwie dychy za Aladyna siedzi.
G.
Gitara, siema.
H.
Houston? Masz jakiś problem?
I.
I czuję, że już wstaję i
J.
Jebać sędziego i całą rodzinę jego!
K.
Kocham cię, Karyna. W ogóle jesteś spoko. Fajną masz pizdeczkę, ale wolę czoko.
L.
Lubisz może ziemniaczki?
A czemu pytasz?
No bo wrytę mam wielką, ty.
M.
<laughs> Możesz mi ojebać banana!
N.
No i picuś, glancuś, pizdeczka. Księdzu jak mnie zobaczy, to mnie pomolestować będzie chciał.
O.
Oto twoja nerka dla twojego kuzyna. Kurwa Seba.
Ty to taki doktor Oetker jesteś.
P.
Pierdolę, zostaj pedałem.
R.
Rurki kupił. Co ty kurwa? Pytam, co ty kurwa? Adi, co ty kurwa? Rurki? Może jeszcze żel na włosy i różową koszuleczkę? Pedale.
Spoko, spoko! Mordo! Chodziło mi o rurki z kremem.
No to mów kurwa, bo bym arbuza odjebał.
S.
Spokojnie mała. Mam go na smyczy.
Nie mówię o twoim maluszku, tylko o twoim zachowaniu.
<laughs> Maluszku? Jakbym ci go wjebał pod pachę, to byś myślała, że dywan kurwa niesiesz. <laughs> Gitara się ma do...
T.
Ty! Nie woź się tak, bo zaraz cię walę na dziąsło i znikniesz jak dinozaur.
U.
Ustawka? Jaka ustawka? Ty, ja nic nie wiem o żadnej ustawce. Ja nic nie wiem w ogóle, co ty mnie za konfidenta masz? Ja ci nic nie powiem. W ogóle kim ty jesteś? Nie znam cię, nie dzwoń do mnie, elo!
W.
Widzisz to słoneczko? Przy tobie to chuj, nie?
Mordo.
Z.
Bo zęby 3 razy nie rosną.